Proszę Państwa, jak to się dzieje, że klasa średnia jest dobijana w Polsce? Bo w innych krajach to może nawet jest w naszym interesie, ale dlaczego jest klasa średnia dobijana w Polsce? No to właśnie mamy takich ludzi jak pan Bartosz Zbaraszczuk. Jest szefem Krajowej Administracji Skarbowej. To jemu podlegają wszystkie urzędy skarbowe i wygląda na takiego, co wykona każdy rozkaz Mateusza Morawieckiego. O tym Gazeta kropka p l jak awansował. Proszę Państwa, cudowny awans. W ciągu dwóch lat przeskoczył siedemnaście stopni służbowych w Krajowej Administracji Skarbowej. To jest ewenement. Widać, że człowiek jest tak ambitny, wykona każdy rozkaz, dostanie awans. Ja czytałem ten artykuł i mówię Państwu, że byłem w szoku, bo oni tu piszą, posłuchajcie, bo to jest coś ciekawego. W ciągu dwóch lat szef Krajowej Administracji Skarbowej Bartosz Zbaraszczuk awansował aż o siedemnaście stopni służbowych od szeregowca do inspektora. Myślałem sobie, że dziennikarz używa języka potocznego, pisząc szeregowca, czyli ten podstawowy stopień w urzędzie, czyli powiedzmy referent, tak? Później czytam, z ustaleń T V N dwadzieścia cztery wynika, że za miesiąc podczas święta służby ma szansę otrzymać nominację generalską. Mówię, to jest pewnie przenośnia, że w sensie, że ten najwyższy stopień jakiegoś tam superinspektora. Ale proszę Państwa, ja nie wiem, kiedy to się zmieniło, ale okazuje się, że Krajowa Administracja Skarbowa i proszę Państwa, kochani, którzy pracujecie w urzędach, uwierzcie mi, jak wejdziemy w wojnę, jesteście niepotrzebni. Ten dowcip, który kiedyś opowiedziałem, wojna w którymś tam roku, siedzą Polacy w okopie i rozmawiają. A ty kim byłeś w cywilu? Ja byłem urzędnikiem. A ty kim byłeś? Ja też byłem urzędnikiem. Ja też byłem urzędnikiem. Proszę Państwa, tak rozbudowany aparat administracji, że gdy wpuszczą nas w wojnę, to uwierzcie mi, jesteście urzędnikami, wydaje się niektórym, że jesteście częścią systemu. Puszczą was na wojnę. I być może właśnie e, coś, co po cichu wprowadzone, nie zauważyłem kiedy. Proszę mnie skorygować w komentarzach, bo ja nie pamiętam, żeby tak było. Okazuje się, że stopnie w Krajowej Administracji Skarbowej są skopiowane ze stopni wojskowych. Pierwszy stopień. Korpus szeregowych, dru- y, A. Aplikant, starszy aplikant, korpus podoficerów y, to A. Młodszy rewident, rewident, C. Starszy rewident, młodszy rachmistrz. No to jakby się zgadza, tak? Skarbówka rachmistrz, no dobrze. Starszy rachmistrz, rachmistrz, korpus aspirantów. To już, proszę Państwa, to już jest terminologia wojskowa.
Yy, młodszy aspirant, aspirant, starszy aspirant, korpus oficerów yy, młodszych, podkomisarz, komisarz, nadkomisarz, korpus oficerów starszych, podinspektor, młodszy inspektor, inspektor, no to się jakby zgadza, korpus generałów, to proszę Państwa, to jest oficjalna terminologia, inspektor yy, i generał, ten najwyższy stopień. Proszę Państwa, przygotowują was, urzędników skarbowych, najpierw zedrzecie z nas pieniądze, z obywateli. Za byle błąd będą, są solone, są solone, takie kary, że się w głowie nie mieści. A później, gdy was będą puszczać, bo za dużo was będzie, kimś trzeba będzie te okopy zapełnić. Potem, gdy was będą puszczać na wojnę, to wiecie, co my powiemy? Dobrze wam tak, dobrze wam tak. Ja tak nie powiem, ale ludzie tak powiedzą. Zastanówcie się, co wy robicie, będąc nadgorliwymi, zdzierając na polecenie Morawieckiego z nas pieniądze. Kopiemy sobie wszyscy tutaj grób. W szoku jestem. Facet dwa lata przeleciał wszystko niemal. I tu się okazuje, że to jest formacja militarna. Generałowie, podoficerowie, młodsi, starsi, szeregowi. To się w pale nie mieści. Co tu znam z krajem? Powtarzam, cały kraj przygotowywany jest pod wojnę. Wszystko jest przygotowywane pod wojnę.